19 referatów, 140 uczestników, wysokiej klasy specjaliści, świat nauki, liderzy i przedstawiciele krajowego i europejskiego sektora energetycznego. 12 i 13 marca w Słoku koło Bełchatowa wymieniali się doświadczeniem, zdobywali wiedzę, wypracowywali wnioski na 12. monotematycznej konferencji naukowo-technicznej.
Miło mi Państwa powitać na 12. konferencji naukowo-technicznej pod tytułem Procesy niszczenia, powłoki ochronne oraz nowoczesne materiały kotłowe.
Tematyka tej konferencji jest ściśle właściwie związana z częścią techniczną, no bo w końcu Rafako jest firmą technologiczną i tym się szczycimy. Natomiast myślę, że zawsze na początku trochę jest dobrze porozmawiać na temat tego, po co ta technika jest nam potrzebna, prawda? Bo gdyby nie było inwestycji, gdyby nie było nowych budów, gdyby nie było przedmiotów do modernizacji, obiektów do modernizacji i poprawy działania, to by tak naprawdę spotkania nasze na tego typu konferencjach były bezprzedmiotowe. Bo to, czy my się będziemy zajmować nowymi materiałami, nowymi stalami, czy tak jak to w tym roku jest, nowymi elementami i powłokami ochronnymi, to wszystko jest efektem tak naprawdę zapotrzebowania, które pojawia się z rynku. Tego, co od nas chcą klienci, to, co się oczekuje od takich dostawców jak Rafako bądź innych firm, które również tutaj są obecne. To są wyzwania, którym musimy sprostać, które musimy być w stanie w sposób skuteczny rozwiązać. Możemy tak dzisiaj powiedzieć, że jest bardzo istotna poprawa w tym zakresie. Jest coraz to więcej inwestycji, które są realizowane, które się wreszcie odpaliły, mówiąc tak kolokwialnie, które w tej chwili możemy budować. Jest wiele takich, które są jeszcze na horyzoncie, ale to rokuje dobre, dobre perspektywy. To jest coś, co myślę nam wszystkim jest potrzebne, bo jednak muszą być projekty, muszą być te, jakby musi być to paliwo do tego, żeby móc inwestować i badać i dyskutować na tematy technologiczne.
Miniony rok to dla samego Rafako czas obfitujący w nowe realizacje, kontynuował prezes Krzysztof Burek.
Jak wiadomo, w kwietniu podpisany został kontrakt na blok jaworzyński. Potem jeszcze wcześniej wszedł w życie projekt na Opole. Potem został podpisany blok na Kędzierzyn, jak również W międzyczasie uzyskaliśmy parę kontraktów na instalację ochrony środowiska, myślę tutaj o SCR-a, o elektrofiltrach i tak dalej. To by świadczyło o tym, że faktycznie coś w naszej energetyce drgnęło, bo jak porównywaliśmy to do sytuacji sprzed 2 lat, gdzie naprawdę było bardzo wiele projektów, które były bądź zawieszone, bądź w czasie dyskusji, bądź nie było wiadomo, co się dalej będzie z nimi działo. Teraz ta analiza pokazała, że wiele z tych tematów właśnie już jest realizowanych.
To tylko wstęp, słowa wprowadzenia w temat 12. Konferencji Naukowo-Technicznej. Konferencji w opinii jej organizatorów i uczestników długo wyczekiwanej, wysokospecjalistycznej, potrzebnej dla dalszego rozwoju branży.
To jest bardzo szczegółowa i tematyczna konferencja, ale dzisiaj właściwie sprawność kotła i sprawność całej jednostki energetycznej jest zdeterminowana materiałami. W końcu energetyka niemiecka, która sięgała po najwyższe parametry technologiczne, miała problemy właśnie z materiałami, ze sposobem łączenia materiałów wysokich jakości z udziałem pierwiastka tytanu, z metodami spawania, z tymi elementami, o których ta konferencja mówi. Ona może jest bardzo szczegółowa, ale prawdę mówiąc, w tym zakresie zdobycie wiedzy jest możliwe na bardzo niewielu konferencjach. Jest też prawdą, że ta konferencja jest skierowana do wąskiego grona specjalistów. Ona nie daje poglądu na temat ogólnej energetyki. Ona daje pogląd dla dobrych specjalistów o tym, w jakim sposób można kierować się decyzjami przy procesach inwestycyjnych lub przy procesach eksploatacyjnych.
Tematyka tegorocznej konferencji wzięła się z tego względu, że po prostu dawno taka tematyka nie była poruszana na konferencjach, no a niszczenie towarzyszy nierozłącznie z eksploatacją. No i możliwość przeanalizowania uwarunkowań procesów niszczenia, które wpływają na trwałość, pozwala na doskonalenie eksploatacji kotłów również i wyciągnięcie wniosków odnoszących się do na przykład do nowych projektów i do przenoszenia wyników z jednego kotła do drugiego, jakkolwiek każdy obiekt w pracach diagnostycznych związanych z trwałością i zniszczeniem trzeba traktować indywidualnie.
I myślę, że wielu uczestników tutaj i wiele firm, które jest obecne i prezentuje swoje doświadczenia, może wnieść bardzo wiele dobrego do tych rozwiązań, bo to jest nie tylko dla nas istotne, ale również dla eksploatatorów, dla elektrowni, dla elektrociepłowni, dla użytkowników elementów i urządzeń energetycznych.
Tematy materiałoznawcze, kwestia analizy zniszczeń to mimo olbrzymiego potencjału i ugruntowanej pozycji Rafako temat, na który przemysł sam sobie odpowiedzi nie udzieli. Tu z pomocą przychodzi nauka.
My, współpracując z nauką, znajdujemy te odpowiedzi we współpracy z klientami.
Stąd duży udział referatów naukowych w programie tegorocznej konferencji.
Bez uczelni w zasadzie nie dalibyśmy sobie rady. Uczelnie to jest najważniejsze, nasze uczelnie AGH, Politechnika Wrocławska, Politechnika Śląska. No, to są ludzie, którzy posiadają bardzo duże doświadczenie. Wspomniałem tutaj też o panu profesorze, profesor Hernas jest też osobą, która jak gdyby pracuje w tym temacie już wiele lat.
Celem konferencji było nie tylko przyjrzenie się procesom niszczenia, ale przede wszystkim działaniom wyprzedzającym, zwiększającym trwałość, niezawodność i poprawiającym wyniki ekonomiczne.
Metody zapobiegania głównie poprzez zastosowanie powłok ochronnych, które nakładane są na stosunkowo tańsze materiały albo takie, które nie spełniają wymagań w danych warunkach. No jeżeli nie spełniają, a zastosowanie nowych, droższych, na przykład stali austenitycznych, no jest bardzo kosztowne. Wtedy rachunek ekonomiczny jednoznacznie wskazuje, że w wielu przypadkach, nie zawsze, te powłoki ochronne dają bardzo pozytywny efekt ekonomiczny.
A szukając przyczyn niszczenia i degradacji materiałów, pan wskazywał takie trzy główne przyczyny. Możemy je przytoczyć?
Tak, no jeżeli chodzi o te przyczyny niszczenia, to pierwsze wynikające z projektu, który w tej chwili trudno wierzyć w to, że w projekcie będą jakieś wady, błędy, gdyż nowoczesne projekty są oparte o dyrektywę ciśnieniową i to musi być spełnione. No później druga grupa tych przyczyn wystąpienia procesów niszczenia, no to jest wykonawca, producent. No tutaj podobna sytuacja jest, że rzadko kiedy w współczesnych kotłach dochodzi do jakichś nadużyć w sensie pominięcia know-how, wiedzy najnowszej i tak dalej. One są projektowane i wykonywane zgodnie z zasadami BAT, czyli najlepszych technologii stosowanych w wytwórstwie nie tylko branży energetycznej. Natomiast najistotniejsza tutaj jest trzecia grupa przyczyn, które mieszczą się w diagnostyce, w eksploatacji, w remontach, w modernizacji, tam gdzie są bardzo często przyczynami są błędy ludzkie, czyli spawacze, którzy z różnych powodów nie wykonują tych złączy zgodnie z wymaganiami, brak przetopów, przegrzanie, jakieś niewłaściwe parametry technologiczne. No, ten czynnik ludzki tutaj bardzo często występuje. No i te wnioski, które płyną z tych analiz, no, powinny służyć temu, żeby w przyszłości uniknąć potencjalnych zagrożeń związanych z tym, że w czasie wykonania Jest to robione niewłaściwie.
Rozwój energetyki bez postępu inżynierii materiałowej byłby niemożliwy, to ścisła i prosta zależność.
W związku z nałożonymi przez Unię jakby ograniczeniami w emisji gazów, my potrzebujemy osiągnąć lepsze wydajności kotła, lepsze sprawności, a to osiągamy, możemy to osiągnąć tylko i wyłącznie podwyższając parametry czynnika, czyli temperaturę i ciśnienie. Podwyższając te parametry, automatycznie zderzamy się ze ścianą, którą stanowią nam materiały, dostępne materiały. Dlatego potrzebujemy znaleźć nowe materiały, które pozwolą nam zaaplikować je na krytyczne elementy bloków energetycznych, tak jak ściany szczelne, jak przegrzewacze, parowniki.
Poszukiwanie i dobór materiałów do wytwarzania elementów kotła pracujących w temperaturach wyższych niż obecnie staje się priorytetem, uważa Jacek Janas.
Energetyka to taka branża, która materiały musi w sposób szczególny traktować, ponieważ to nie jest coś, co gdy się pomylimy, to wymienimy po roku czy po 2 latach. Podejmujemy decyzję już w momencie projektowania, a właściwie w momencie tworzenia koncepcji, która to decyzja będzie ważyła przez 35-40 lat na danym urządzeniu. To, jakie materiały dobierzemy, przesądzi i o sprawności bloku, i o kosztach eksploatacyjnych. Stąd naprawdę materiałoznawstwo i ten element podejścia do właściwego doboru urządzeń i materiałów jest bardzo, ale to bardzo ważny, szczególnie w energetyce.
Kotły dużej mocy o parametrach nadkrytycznych to wciąż stosunkowo młody temat w polskiej energetyce. Eksploatacja nowych bloków ruszyła zaledwie kilka lat temu, stąd możliwość wymiany doświadczeń jest na wagę złota.
To są te nasze pierwsze właściwie wzajemne wymiany, które dokonujemy w branży. One są szczególne ze względu i na reżimy parametrów wody kotłowej i faktycznie elementy, które są związane z wewnętrzną powierzchnią materiałową, jak i na zabezpieczenie takie zewnętrzne materiałów, na co ta konferencja jest ukierunkowana, bo ona mówi, w jaki sposób musimy się zabezpieczać przed erozyjnością, jakie materiały stosować, jak możemy polepszać dyspozycyjność poprzez to, że elementy, które zastosujemy, mogą dłużej przepracować pomiędzy resursami odpowiednimi czasowymi w ramach planów remontów.
Co te 3 lata pokazały eksploatacji? Pojawiły się problemy?
W tym zakresie?
No, to jest kocioł szczególny, bo to jest pierwszy kocioł, ten, o którym ja mówiłem, o kotle, który został wybudowany w elektrowni Łagisza. To jest kocioł, który był pierwszym na świecie kotłem fluidalnym na parametry nadkrytyczne. I stąd jest to kocioł, który również optymalizacja jego układu całej komory paleniskowej była robiona w oparciu o znacznie mniejsze jednostki podkrytyczne. Więc moglibyśmy tak dawać przykłady, że te doświadczenia to zarówno w zakresie eksploatacyjnym, gdzie my w tej chwili stosujemy na przykład różne powłoki ochronne dodatkowe, czy wiemy, że bardzo starannie należy prowadzić rozpływ powietrza w poszczególnych strefach, co jest istotne ze względu na właśnie wytrzymałość erozyjną materiałów, ale też olbrzymie doświadczenia, które producent tego kotła zdobył, ponieważ w następnych swoich jednostkach te elementy, które u nas są trudne, być może nie, że awaryjne do końca, ale trudne, to już nie są stosowane rozwiązania i w tych kotłach, które są kolejnymi rozwiązaniami, wyeliminowano niektórych z elementów dla nas trudnych.
Potrzeba poszukiwania nowych materiałów i powłok ochronnych wynika jednak nie tylko z inwestowania w kotły o parametrach nadkrytycznych. To temat ściśle powiązany z procesem niszczenia materiałów, a więc także z nadszarpniętymi zębem czasu urządzeniami będącymi wciąż w eksploatacji.
Polska energetyka, jak Państwo wiedzą, no już ma swoje lata, jest raczej wiekowa, dlatego też większość tych urządzeń przeszła dawno okres obliczeniowy. Dlatego w tej chwili energetyka duże pieniądze kładzie na robienie diagnostyki i badanie stanu, w jakim ona się znajduje, i my im w tym pomagamy, robiąc różnego rodzaju badania kotłów, rurociągów, armatury, tak żeby sprawdzić, czy te urządzenia są bezpieczne, czy mogą być dalej eksploatowane i jak długo jeszcze. Te wyniki są przekazywane dla naszych klientów, czyli dla elektrowni, elektrociepłowni, czy też zakładów przemysłowych, które zlecają. My pracujemy wspólnie z Politechniką Śląską w Katowicach i z Instytutem Metalurgii Żelaza w Gliwicach, które są naszymi podporami, jeżeli chodzi o samą wiedzę naukową i o te podejście stricte naukowe.
Wnioski wypływające z 12. konferencji w Bełchatowie mogą znacząco wpłynąć na rozszerzenie palety badań diagnostycznych wykonywanych na eksploatowanych kotłach, a także na przebieg i sposób modernizacji kotłów.
W przypadku modernizacji danego obiektu można albo zastąpić materiałem, który był zastosowany, bo on mógł ulec zniszczeniu z różnych powodów, albo w wyniku analizy, czyli tych badań diagnostycznych głównie, które były po prostu prezentowane, można zastosować materiał, który ma już lepsze cechy charakterystyczne, czyli może pracować na przykład dłużej i na przykład na wyższe parametry pracy.
Rafako ma na swoim koncie lata pracy i doświadczeń z tego typu materiałami, z konstrukcjami kotłów nadkrytycznych i rozwiązaniami technicznymi bardzo zaawansowanej techniki spawania, która w odniesieniu do tych materiałów ma kolosalne znaczenie.
Są to nowej generacji materiały, takie jak na przykład Super 304H, HR3C, HR6W, Sanicro 25. No, wcześniej były stosowane materiały na przykład na komory P91, P92. I te materiały znajdują się w opracowanej dokumentacji konstrukcyjnej kotła. Następnie trafiają do nas jako do działu spawalniczego, gdzie opracowujemy technologię spawania obróbki cieplnej i następnie trafiają do konkretnego wytwarzania u nas w Rafako w produkcji, a następnie na montaż.
To jest taki proces nieskończony, że cały czas będzie potrzeba poszukiwania nowych, nowych materiałów, w związku z tym, że...
To znaczy im wyższe będą parametry pracy kotłów, a właściwie wyższe sprawności, do czego się dąży, to będą wchodziły coraz to nowsze materiały, aby po prostu te wymagania spełnić. I ten proces będzie przebiegał cały czas do przodu, czyli coraz nowsze generacje materiałów będą występowały.
Organizacja konferencji poświęconej materiałoznawstwu, problemom niszczenia stali i powłokom ochronnym była dużym wyzwaniem dla jej organizatorów.
Udało nam się tutaj zebrać fachowców z całej Polski, jak również mamy parę firm zagranicznych, które oferują nam bardzo nowoczesne rozwiązania właśnie w tym zakresie. Jest to dla nas bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że wymagania związane z ochroną środowiska, wymagania związane z budową nowoczesnych bloków, w szczególności bloków na parametry nadkrytyczne, no wymagają tutaj stosowania już specjalistycznych stali. Stali, które pracują w bardzo wysokich temperaturach i w trudnych warunkach.
Tegoroczna konferencja to powrót do korzeni.
Czyli do idei tej pierwszej konferencji, która była 11 lat temu, bardzo specjalistycznej. Po drodze mieliśmy wiele konferencji, które mówiły o tych technologiach, które oferujemy, ale nie wszystkie były aż tak szczegółowe, jak właśnie ta pierwsza na temat urządzeń pomocniczych, czy ta ostatnia na temat materiałów. Jest ona adresowana właśnie do tej kadry w elektrowniach, elektrociepłowniach, które zajmują się swoimi obiektami bezpośrednio, które muszą je remontować, i ludzie ci chcą często znać przyczyny tych problemów, które się pojawiają. Tutaj naukowcy wyjaśniają, skąd bierze się korozja, skąd biorą się zniszczenia i jak im zapobiegać i jakie materiały stosować, żeby tych zniszczeń było mniej. Dlatego ta tematyka jest bardzo taka nawiązująca do tych takich źródeł wiedzy o kotłach i o materiałach.
Konferencja zrealizowana została w ramach projektu współfinansowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
Po raz drugi już realizujemy wspólnie Projekty finansowane przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju dotyczące badań materiałowych, które zmierzają do opanowania, do zdobycia własnego know-how, opanowania nowych materiałów, które będą zastosowane w kotłach tych najwyższej generacji. Mowa tutaj o kotłach ultra super nadkrytycznych. I w ramach tego projektu został opracowany kocioł referencyjny na bardzo wysokie parametry o sprawności bliskiej 50%. No i zastosowanie tych nowych materiałów wymaga zrealizowania szeregu badań pokazujących możliwości wytwórcze Rafako.
Rafako od wielu lat współpracuje z kilkoma krajowymi ośrodkami naukowymi. Udział w programach badawczo-rozwojowych dotyczy trzech obszarów: programów innowacyjnych, technologii wytwarzania, a także wchodzenia na nowe rynki z produktami, którymi Rafako do tej pory się nie zajmowało.
Chcemy wejść, zobaczymy jak to się potoczy, ale pracujemy nad tym, nad ochroną środowiska czy nad instalacjami oczyszczania spalin na statkach oceanicznych. Czyli to jest zupełnie inny kierunek niż do tej pory Rafako robiło. No a jeśli chodzi o tą pierwszą część, czyli te grupy związane z tym, co Rafako robi, czyli wytwarzanie, czyli lepsza technologia spawania, lepsze materiały, to są rzeczy, które właśnie bardzo często robimy z instytutami naukowymi, z politechnikami, z AGH, korzystając również z pomocy Unii Europejskiej, z różnego rodzaju środków finansowania. Zresztą nie bez kozery ta konferencja jest właśnie robiona z Politechniką Śląską po raz 12. Nie pierwsza zresztą tego typu i nie jedyna konferencja, którą robimy wspólnie, bo na tym polega nasza siła, myślę, żeby te kompetencje badawcze, rozwojowe łączyć jednak z biznesem, z przemysłem, czyli z tym takim praktycznym zastosowaniem. No bo bez tego nie ma rozwoju i bez tego nie ma przyszłości.